Ale... Ale mają ceny w tym... <laughs> Dziadek, nie? W tym sklepie wolnocłowym?
No. <laughs>
<laughs> Żeśmy się obkupili? Żeśmy się obkupili? Co ty tak nic nie mówisz? Żeśmy się obkupili. No co ty tak nic nie mówisz, no?
Nie, nic, nic.
No powiedz, no co się dzieje, no? O co chodzi? No co się dzieje, no?
No bo nakupowałeś tego tylko alkoholu, a ja chciałam sobie kosmetyki pokupować.
No większość ja i dziadek byliśmy za alkoholem, no.
Tak.
No ty chciałaś kosmetyki, no.
Tak, a, a y, nie tylko ja, bo dziadek też chciał krem.
Nie krem, tylko żel.
Żel?
Do protezy.
No widzisz, chciał żel.
A poza tym kupiłem tam takiego łyskacza, który jeszcze wcześniej dojrzał ode mnie.
Jaka to jest oszczędność, pomyśl sobie, przecież alkoholu przecież tyle to byśmy musieli zapłacić dziesięć razy tyle, co teraz.
A, albo żebyśmy to zapłacili tyle samo, tylko żebyśmy wtedy oślepli.
Daj spokój, dziadek.
Tak, tak, tylko gdybyście w ogóle nie wleźli do tego wolnocłowego, to byście w ogóle tego alkoholu nie kupili.
No właśnie.
No i gdzie ta oszczędność?
No, no wiesz, no...
Eee,
No, no i pieniądze by zostały w kieszeni i można by je zostawić na lokacie w banku, prawda?
moje. W banku? Nigdy!
W barku nigdy!
W banku!
Dlaczego?
Nigdy!
Dlaczego nigdy?
Nasze zakupy są lepsze!
Dlaczego?
Zobaczcie, ile tu mamy procentów.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Kontrola graniczna. Skąd państwo wracają?
Z Londynu.
Z Londynu. Mhm, dobrze. Nazwiska, imiona, proszę.
Kwiatkowski Łukasz
Kwiatkowska Beata?
i dziadek.
A dziadek jak się nazywa?
No dziadek to nie wiem, bo zawsze się na niego wszyscy mówią dziadek.
Dziadek.
Dziadek, ale zaraz, bo on jest od strony żony, to on się nazywa yy, Szymanowski, tak.
Szymanowski.
Szymanowski nazwisko, a imię to... No to, to, to dziadek, jak ty masz na imię?
Właśnie.
Alojzy, miło mi.
Łukasz, bardzo mi przyjemnie.
Łukasz, tyle żeśmy nie widzieli.
No, no, tak, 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 teraz się będzie witał, no.
Nie, nie, Łukasz.
Yy, on się, a, Alojzy yy, Szymanowski.
Dobrze. Czy posiadacie państwo konto na Facebooku?
No.
No my z mężem tak, tak.
Tak, a, a dziadek miał y, konto na naszej klasie.
Ale już nie ma naszej klasy.
Jak to nie ma? Ten serwis cały czas działa.
Ale...
Ale już nie ma naszej klasy.
Tak, bo tylko dziadek przeżył.
Rozumiem. Dobrze.
O, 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 co, o, co, o, co?
Dobrze. Proszę. Dobrze, w takim razie bardzo proszę.
O,
Pan dziadek może przejść.
o, o, <laughs> no.
Witamy w kraju. Dobrze.
A my?
Witamy. A wy musicie jeszcze chwilę poczekać. Proszę o cierpliwość. Mm. No i dobra, wszystko już jasne.
A co, możemy?
Państwo nie możecie wrócić do kraju.
Co, to, to, jak to?
Jak to, jak to nie możemy?
A tak to, tak to. Proszę bardzo, pani pisała wieczorem dwudziestego piątego października. I po wyborach. Trzeba uciekać z tego grajdołka.
A to ona pisała, tak.
Tak? A pan pisał, że się boi żyć w tym kraju i trzeba, w, y, przepraszam, tu wulgaryzm, na zachód.
O, ta, <laughs> to on.
No cóż, wybrali państwo emigrację, my wam w tym przeszkadzać nie będziemy.
Nie, nie.
Ale, ale to takie żarty były, przecież tak się tylko pisze, nie?
Żartowaliśmy.
Żarty.
No, żarty.
Drugi komentarz od góry. Nie żartuję, sytuacja jest poważna.
Ha, sytuacja jest poważna.
To co mamy zrobić teraz?
Wracać do Londynu.
<laughs> Papa lemingi! Popytajcie jeszcze tutaj, czy nie ma jakiejś skały, żebyście się do morza rzucili.
Nie no, przepraszam, ale to jest jakiś skandal.
Co to znaczy?
Skandal?
No skandal.
Skandal? To nie jest żaden skandal. To jest żart. <laughs> Witamy w kraju, proszę bardzo. Nowa władza zna się na żartach.
O Jezu, super!
Witamy, zapraszamy, tak.
Dobra, to w którą stronę mamy się teraz kierować?
Yy, o tam w prawo na kwarantannę.
O!
Jaką kwarantannę?
No przecież uchodźcy roznoszą różne pasożyty, zarazki.
Tak, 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 tak!
Chodź.
To niezły pasożyt, a to niezła cholera!
A pan ze mną.
Halo! Proszę pana!
Tak?
Woda się panu leje z walizki.
O!
Co pan wyprawia?
No i e, tak, no i masz, no białych świąt nie będzie w takim razie.
Ale że co? Co białych świąt nie będzie? O co chodzi?
Proszę pana, ja mam tego wszystkiego dosyć. Pan spojrzy, co tu się dzieje. Jest, jest, jest szaro, jest brudno, plucha, chlapa.
No nie ma śniegu.
Ale ja powiedziałem, że się nie poddam. Ja powiedziałem dzieciom, że będą białe święta.
Tak?
Więc, proszę pana, ja w samolot, ja proszę pana do Austrii, do Innsbrucka, proszę pana w Alpy.
I co? I załadował pan biały śnieg.
I proszę pana, no właśnie nie biały, żółty. Żółty, no ale, ale ja się nie poddałem, ja się nie poddałem.
Panie, no. Proszę pana, woda się, wo, woda się panu leje z walizki.
No, no, no i białych świąt nie będzie, panie.
A to znowu pan!
A, a, to pan, no.
No, i znowu pan śnieg zwozi?
No tak, no wie pan, no.
Z Austrii?
Nie, tym razem z Włoch. Bo, bo, no właśnie znowu żółty.
I też biały śnieg?
Pakowałem pod słońce, oraziło mnie i zapakowałem żółty, ale...
I, co, I pan myśli, że ja panu uwierzę, że pan po świecie jeździ, kasę wydaje i pan śnieg zwozi, tak?
No tak!
Tak?
No, nie, nie, nie wierzy pan.
Nie.
Ach, kur... Eee, te, te, te.
No nie wierzę.
Ale, ale ważne, że celnicy wierzą.
Tak, no. Celnicy panu wierzą.
No wierzą, panie, jasne, że wierzą. Zresztą teraz y, nikt by nie zatrudnił niewierzącego. A!
Ha, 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 ha. Ale nie no, ale pan powie, nie, nie powie nikomu, no.
A co, a co będę...
Co, a co, co pan ma w, tej, w tej walizce?
Wódeczkę. Proszę pana, jeżdżę tu bez słówka, tu ściągnę Włochy, tu Austria.
A, tak myślałem.
Czasami ktoś walizko rzuci w samolocie, no i cieknie, no.
O to chodzi.
Naturalną rzeczą by było zlizać, ale podłoga, podłoga brudna, no i, i, i celnicy się kręcą.
No właśnie.
Celnik też czasami zapyta, nie?
A i co pan wtedy mówi mu?
A co mu opowiadam o śniegu?
Śnieg!
Tak jest!
<laughs> I on wierzy, tak?
I on, panie, no jasne, że wierzy, no. Czasami chciał polizać, ale mu nie dałem, bo to wie pan.
O, idzie.
O! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Maślak.
No, witam.
Witam, i co? Znowu pan śnieg przywiózł?
No, cieknie, cholera.
Właśnie, co? Znowu się rozpuścił.
No, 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 rozpuścił się jak te dzieciaki w wychowaniu bezstresowym, prawda, <laughs> rozpuszczone, prawda.
Eee.
Ale się zmrozi i będzie git.
Tak?
No.
Panie Maślak, <clears throat> to jak pan już zmrozi ten śnieg, to pan mi trochę przywiezie, co?
Mm, mm. No, to, to ile?
Osiem butelek.
A butelek?
Panie Maślak, no chyba pan nie myśli, że ja panu w te bzdury o śniegu na trzeźwo uwierzę. Proszę ze mną. Proszę bardzo.
Nie!
Co?
Stop!
Co stop?
Co stop? Dzieli się! Umyte, nie ma przejścia!
Jak nie ma przejścia, to mam sam, sam samolot.
Nie ma przejścia, jeszcze nie wyschło!
Ale ja tam mam y, samolot przecież zaraz. Lot.
Proszę pana, pan ma tam samolot, a ja tu mam pracę. To, że pan się spóźnił, to trzeba było wyjść wcześniej i się nie spóźniać. A teraz pan przychodzi z buciorą. Pan nie szanuje cudzej pracy.
Ale ja mam lot do Paryża.
A ja mam ciotkę z Paradyża, się nie chwalę.
No błagam pana, niech pan mnie przepuści, no.
Ja pana przepuszczę, pan buciorami mu tu zafajda całą podłogę i ja z robotą zostanę.
Ale ja przejdę tak, żeby nie pobrudzić.
Proszę pana, po renowacji powierzchni płaskiej, kiedy zostały czynności zakończone, dwa elementy mogą dotknąć tylko powierzchni. Pierwszy czynnik y, naturalny, czyli wiatr, drugi czynnik mechaniczny, czyli szmata.
Szmata, tak?
Tak.
Bardzo dobrze.
No hej, hej, halo!
Ja na lot.
Hej. Gdzie się śpieszy, gdzie się śpieszy? Pilot i tak musi poczekać, aż pas wyschnie, bo tam Andrzej myje.
O, Janku, widziałeś, jaka trzoda teraz lata tymi samolotami?
No.
Przepraszam, coś, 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 coś pan mówi może do mnie, czy jak?
Nie, nie, no skąd, ale skąd? Pan tym lotem do Paryża?
Tak.
Tak. A jakby pan to samo powiedział, tyle że po francusku?
Uj.
Widzisz, Janku, trzoda.
No.
No o, o co chodzi?
A, mi o nic nie chodzi. Jest pan porówn... <laughs> znaczy, porównywalnie prawie taki sam jak oui, oui. <laughs> Pan śmiecisz.
Co ja świecę?
No a kto?
No i bardzo dobrze, a wy sprzątacie i płacą wam za to, no to co? Jak się nie podoba, to trzeba było się uczyć wcześniej.
Mhm.
Yy, bynajmniej yy, trochę.
Przynajmniej.
No.
Pan sobie mówi, co pan chce, ja się wyłączam.
Wyłączam.
No.
Yy, panowie są bezczelni oboje.
Obaj.
Czy pan musi mnie po, yy, poprawiać co chwila?
Co chwilę, Janek!
Proszę pana, kolega jest po filologii polskiej i z tym trzeba było się uczyć, to pan trochę przegiął.
A, przepraszam, to niepotrzebna była ta uwaga odnośnie pana.
Hmm. No.
Odnośnie do.
Pana.
Proszę pana, oprócz polonistyki mam jeszcze fakultet z filozofii.
No.
O, o pa, panie, panie kochany, wspomóż pan to pięćdziesiąt groszy na jedzenie, no, no i coś do popicia.
Masz pan.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo. <laughs> To jak panowie tacy wykształceni, to ten to pewnie doktor albo docent, co?
Proszę pana, troszeczkę szacunku.
Pan profesor, dziekan naszego wydziału.
No.